Przyprowadziłem was, byście stawili czoła wyzwaniu.
Mam nerwy ze stali, a mięśnie z piasku.
A oczy z galaretki!
Morska kopuła została zaatakowana przez nieprzyjaciela, którego musisz pokonać.
Nie boję się, wasza wysokość. Nic a nic!
W tym narożniku, broniący morskiej kopuły, mały kwadratowy koleś. A oto jego przeciwnik! Potężny robot o kształcie wiewiórki!
Patrz, to żyrafa!
Chyba muszę wracać do domu, nakarmić Gacusia.
O, wielka rafo! SpongeBob ma teraz szansę, ale czy uda mu się ją wykorzystać? Teraz to robot dostaje lanie. Robot musi zmienić taktykę i to szybko.
Chcę się bawić, chcę się bawić!
Patryku, to nie zabawa. Walczymy o swoje życie.
Chcę się bawić, chcę się bawić!
No dobra.
Robot uznał, że czas się sprężać. Wygląda na to, że Patryk ma niezłą okazję. Zaskakujący atak w wykonaniu Patryka. Wygląda na to, że Patryk ma niezłą okazję.
Sporo mamy tego noszenia.
O! Patryk wybił wrogowi co nieco z głowy. Robot zaraz straci głowę. Wow! Nigdy nie widziałem tak elektryzującego starcia.
Uhu, ale zabawa! Twoja kolej, SpongeBob!
O, ej, uj, o.
Robot uznał, że czas się sprężać.
Auć! Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
To bez wątpienia okazja na pańko rąbnięcie. O, co za hak!
Ała! Świeży jak powiew wiosny.
SpongeBob zyskuje przewagę.
Au!
Pojedynek zaraz się skończy. O, to musi boleć!
Czuję się jak świeżo wyciśnięty. Au! Świeży jak powiew wiosny.
To bez wątpienia okazja na pańko rąbnięcie.
<laughs> Cóż, to była niezła bitwa. Johnny, powiedz mu, co wygrał.
Nową moc! Bańkową kulę! Ale to jeszcze nie wszystko! Oto złota łopatka! I to jeszcze nie wszystko! Masz tu kupon na $5.32 do sklepiku z suszoną rybą i kwiatami Dina!
O, dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. Ja obiecałem sobie, że nie będę płakał.
Płacz do woli. Byle nie tutaj. Dopiero polerowaliśmy podłogę.
Hej, Plankton!
Tak? Czego chcesz? Czyżby? Nie zwróciłem uwagi.
No tak. No i jest jeszcze ten wielki neonowy znak z napisem Kwatera Główna Robotów.
SpongeBob, jestem twoim kumplem, nie?
Właściwie to nie.
Właśnie. I jako twój nieprzyjaciel martwię się o ciebie, choćby teraz. Za dużo myślisz. Jeszcze sobie zrobisz krzywdę. Powiem ci, co zamierzam zrobić. Pomyślę w twoim imieniu. W ten sposób tobie nic się nie stanie. Możesz się skupić na odzyskiwaniu dostępu do kubełka pomyj.
Dzięki, Plankton. Jesteś najlepszym nieprzyjacielem na świecie. Koniec z myśleniem. Sandy, twoja kopuła z drzewem przecieka!
Te wredne roboty uszkodziły szkło, SpongeBob! Mój domek na drzewie jest pełen robotów i to twoja wina! Więc idź do środka i posprzątaj po sobie!
Nie pogardziłbym wodą.
Błyszczy! Sam raz na mnie! Stoisz przed SpongeMinatorem. Dziesiątkę! Au!
W porządeczku i to rozumiem. Pewnie przyda ci się to bardziej niż mnie.
Pozwól, że nauczę.
Wow!
Pamiętaj.
Przesunąć się, idzie gąbka z 5 parami portek. Czuję się jak świeżo wyciśnięty. Nie ma to jak zapach bąbelków o poranku. Pachnie jak zwycięstwo.
Czy chcesz wymienić błyszczące przedmioty na złotą łop w porządeczku? Czy chcesz wymienić? I to...